Moja teściowa krzyknęła, gdy wyszłam z łazienki. Żadna woda nie zmyje twojego zepsucia! Wtedy mój mąż zaśmiał się i wypchnął mnie na zewnątrz tylko w ręczniku. Zaczęłam płakać i pukać do drzwi, prosząc, aby je otworzyli. W tym czasie mój brat przyjechał akurat z wizytą, a to, co zrobił, wstrząsnęło wszystkimi.
Od dziecka nauczyłam się, że milczenie jest moją tarczą. Dorastałam w małym domu w Warszawie, gdzie moja matka pracowała aż do utraty sił, a mój ojciec wyładowywał swoje frustracje krzykami, które odbijały się echem od cienkich ścian. Chowałam się w pokoju i płakałam po cichu, bo wydawało się, że nikt nie ma czasu ani chęci zauważyć, co czuję. Może dlatego dorosłam wierząc, że miłość polega na połykaniu bólu w ciszy, a szczęście zdobywa się znosząc upokorzenia bez słowa sprzeciwu.
Nazywam się Ludmiła i jeszcze niedawno wierzyłam całym sercem, że moje małżeństwo będzie szansą na odnalezienie spokoju, którego brakowało mi w dzieciństwie. Ale prawda jest taka, że nie każde miejsce, które nazywamy domem, zasługuje na to miano. Czasem to tylko kontynuacja piekła, które przysięgaliśmy zostawić za sobą. Kiedy weszłam do rodziny Edmunda, uwierzyłam, że wreszcie będę akceptowana. Na początku wydawał się wszystkim, czym mój ojciec nigdy nie był. Troskliwy, uprzejmy, pełen słodkich obietnic. Jego matka, Marlena, witała mnie obliczonym uśmiechem, takim, który nigdy nie dosięga oczu. Próbowałam to ignorować. Musiałam wierzyć, że tym razem będzie inaczej.
Ale maska Edmunda opadła szybko. A Marlena? Ta maski nie nosiła nigdy, bo nigdy nie udawała, że mnie lubi. To ja nie chciałam tego widzieć. Wszystko pogorszyło się, gdy postanowiliśmy na jakiś czas zamieszkać u niej w Krakowie, aby oszczędzić pieniądze na własne mieszkanie. Od początku robiłam wszystko, by wspólne życie przebiegało bez problemów. Sprzątałam cały dom, gotowałam, prosiłam o pozwolenie nawet na użycie kuchenki. Ale nic nie było wystarczające.
Gdy sprzątałam, robiłam to źle. Gdy gotowałam, jedzenie było niedobre. Gdy wracałam późno z pracy, Marlena sugerowała, że nie jestem kobietą rodzinną. A Edmund? Zamiast mnie bronić, tylko się śmiał, mówiąc, że przesadzam. Chciałam jedynie spokoju. Chciałam być kochana bez błagania o to.
Tego dnia, dnia, który zmienił wszystko, wróciłam z pracy wyczerpana. Po drodze złapał mnie deszcz, ubrania miałam mokre i zimne, a całe ciało drżało. Marzyłam tylko o gorącym prysznicu, o 5 minutach przerwy od tej cichej wojny. Zamknęłam drzwi łazienki, włączyłam wodę i poczułam, jak ściska mnie w piersi.
Smutek mieszał się z ulgą. W tym małym pomieszczeniu mogłam wreszcie oddychać. Ale rozejm trwał krótko.
Kiedy zakręciłam wodę, usłyszałam głos Marleny na korytarzu. Nigdy nie mówiła cicho. Jakby chciała, by całe osiedle słyszało jej jad. A potem padło zdanie, które przebiło mnie jak nóż. Żadna woda nie zmyje twojego zepsucia. Zamarłam.
Przez kilka sekund zapomniałam nawet, jak się oddycha. Otworzyłam drzwi powoli, wciąż owinięta jedynie ręcznikiem, i zobaczyłam Marlenę stojącą tam z założonymi rękami i krzywym uśmiechem pogardy. Edmund obok, śmiejący się jak ktoś, kogo nigdy bym nie pokochała.
Dlaczego pani tak o mnie mówi? Zapytałam, czując, jak głos mi się łamie. Marlena prychnęła krótkim, suchym śmiechem. Bo nie znoszę fałszu, dziewczyno. Nie wiem, jak mój syn jeszcze cię toleruje. Edmund dodał. Pośpiesz się, Ludmiła. Wyjdź z łazienki. Za długo tam siedzisz.
A potem, jakbym była zawadą, położył dłoń na moim ramieniu i popchnął mnie w korytarz. Zachwiałam się. Prawie upadłam, ściskając ręcznik, by nie zostać zupełnie odsłoniętą. Wstyd parzył mnie jak ogień. Zimna podłoga kleiła się do moich stóp. Śmiali się ze mną, jakby mój ból był jakąś komedią. Zaczęłam pukać w drzwi pokoju, płacząc, błagając.
Proszę, pozwólcie mi wziąć ubrania, proszę. Ale śmiech trwał, aż ktoś zapukał do bramy. Dźwięk odbił się po domu. Usłyszałam kroki na podwórzu i kiedy się odwróciłam, drzwi salonu otworzyły się. To był mój brat, Marcel. Przyjechał mnie odwiedzić. Niespodziewanie.
Zobaczył mnie tam, tylko w ręczniku, trzęsącą się zapłakaną. I zobaczył Edmunda oraz Marlenę śmiejących się. W oczach mojego brata coś natychmiast się zmieniło. Jakby nagle zebrały się czarne chmury.
Marcel powoli podszedł do mnie, zdjął z siebie kurtkę i okrył nią moje ramiona z delikatnością, jakiej nie doświadczałam od dawna. Nic nie powiedział. Po prostu mnie ochronił. Otulił. Oddał mi cząstkę godności, którą próbowali mi wyrwać. Potem odwrócił się do nich. Jego głos był niski, ale pełen furii. Kto to zrobił mojej siostrze? Edmund próbował się zaśmiać, lecz głos mu zadrżał. To był tylko żart. Ona jest zbyt dramatyczna. Marcel zrobił krok w jego stronę tak szybko, że Edmund pobladł.
Jeśli jeszcze raz ją tkniesz, powiedział spokojnie, to połamiesz sobie zęby. Rozumiesz? Marlena wtrąciła się, krzycząc.
W tym domu ja rządzę, gówniarzu. Ta dziewucha zawsze była. Nie dokończyła. Marcel wskazał ją zimnym gestem. Pani za to odpowie. Teraz zabieram moją siostrę. A wy oboje wyjaśnicie wszystko na policji. Edmund prychnął. I właśnie wtedy zaczęło się prawdziwe piekło.
A co niby zgłosisz? Zakpił Edmund, krzyżując ramiona. Przecież nie ma żadnych dowodów. Mój brat nie musiał odpowiadać słowami. Wyjął telefon z kieszeni, odblokował ekran i uniósł go. Mam, owszem. Kamera przy bramie domu. Brama. Nagrała wszystko.
Twarz Marleny natychmiast się załamała. Kolor odpłynął z jej policzków, jakby ktoś go wymazał. Edmund, już blady, zrobił się jeszcze bardziej kredowo-biały. Marcel ścisnął mnie za rękę. Chodź, Ludmiła, to się kończy dziś. Ledwo mogłam iść. Nogi mi drżały, piersi paliły od napięcia, ale poszłam za nim. Wyszłam z tego domu w Krakowie, czując po raz pierwszy od bardzo dawna, że ktoś naprawdę stoi po mojej stronie. Że ktoś wreszcie mnie widzi.
W drodze do samochodu Marcel odezwał się cicho, lecz stanowczo. Wiedziałem, że jesteś inna. Wiedziałem, że coś jest nie tak. Nie zasługujesz na to, Ludmiła. Nigdy nie zasługiwałaś. Jego słowa otworzyły coś we mnie, ale jednocześnie odbudowały część, którą uważałam za utraconą na zawsze.
Wezwano policję. Marlena i Edmund musieli odpowiedzieć za przemoc psychiczną, upokorzenie, przymus i narażenie na sytuację poniżającą. Nagranie mówiło głośniej niż wszystkie kłamstwa, które próbowali wymyślić.
Rozwiodłam się. Nie obejrzałam się za siebie. Następne miesiące były trudne, bardzo trudne, ale właśnie wtedy odkryłam, że odrodzenie boli, tylko że jest to ból, który wyzwala. Zaczęłam terapię, zmieniłam pracę i wynajęłam małe mieszkanie w Warszawie. Zaczynałam od zera, ale to było moje zero, a nie takie, które ktoś wybrał za mnie. A Marcel był ze mną na każdym kroku. Zawsze. Dziś, kiedy myślę o tamtym dniu, nie czuję już wstydu.
Bo to właśnie w tym zimnym korytarzu, trzymając ręcznik drżącymi rękami, zrozumiałam, że nigdy więcej nie stanę w miejscu, gdzie moja dusza nie jest szanowana.
A kiedy mój brat wszedł przez te drzwi, nauczyłam się, czym jest prawdziwa rodzina. Rodzina to ci, którzy cię chronią, nie ci, którzy próbują cię zniszczyć od środka. Odzyskałam swoje życie. Podniosłam głowę i obiecałam sobie, że nikt, absolutnie nikt, nie ma prawa gasić światła, które we mnie jest.
Nigdy więcej. Jeśli moja historia poruszyła twoje serce, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu wiem, że idziesz ze mną, pokonując każdy ból, każdą ranę, każdy nowy początek. Udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje usłyszeć, że nikt nie zasługuje na życie w milczeniu. Może to właśnie odwaga, na którą ta osoba czeka. Dziękuję, że jesteś ze mną w tej wędrówce.